Dzień dobry. Więc co? Kawka jest. Dotarła paczka z falownikiem. Taki falownik zamówiłem. Mam nadzieję, że taki sam będzie wewnątrz. W pudełku. Sprawdzamy. Co dzisiaj zakupiliśmy za tysiąc sto sześćdziesiąt złotych. Co nam tu przysłał? Mam nadzieję, że się nie pomylił. Nie. Mamy moduł Wi-Fi, datalogger. Ja go nie potrzebuję, nie będę go używać w ogóle. Ale wziąłem z dataloggerem. Wiadomo, jak już brać, to brać pełną opcję. Jest instrukcja obsługi, taka sama jak w poprzedniku. I jest sam falownik. Ale widzę, że jest mniejszy od tamtego. Moment. Musimy sobie to odłożyć na bok. Sam falownik, jak widać, jest bez brandu producenta tutaj na górze, bez naklejki. No i tak się prezentuje i super. I mamy to, co zamówiliśmy. Trzeba mu się teraz bardziej przyjrzeć. No i co mamy? Filtry z obu stron, tak samo jak w poprzednim niebieskim modelu. Tylko tam były na takie, powiedzmy, śrubki jak z, z komputera, jak ja znam, że mogłem sam palcami odkręcić tutaj, natomiast jak widać już trzeba użyć śrubokrętu. Tak jak mówiłem, wymiary widać, widać, że jest mniejszy od tamtego niebieskiego, sześć i pół kilowata. Ten też miał być sześć i pół kilowata. A zobaczmy sobie na naklejkę. Przyjrzyjmy się naklejce. Mamy od sześćdziesięciu do czterystu pięćdziesięciu woltów startowe, to czyli to, co potrzebuję. sześćdziesiąt woltów, chcę niżej rangą zejść. Ale maksimum main load pięć kilowatów, a nie sześć i pół, sześć i dwa kilowata, także to jest pięciokilowatowy, a miał być sześć i dwa. Spoko, nic się nie dzieje z tego powodu, mi te pięć kilowatów i tak wystarczy na moje potrzeby. Także tak wygląda bok i dół.
Od dołu sytuacja się ma tak. Mamy zasilanie, mamy wyjście już napięcia z niego i mamy drugie wyjście napięcia z niego. O co chodzi? Masz zakres pracy baterii od przykładowo czterdziestu czterech do pięćdziesięciu czterech woltów. Możesz sobie ustawić ten niższy stopień naładowania, na przykład czterdzieści sześć. I teraz w momencie, jak już magazyn zjedzie na czterdzieści sześć woltów, to on wyłączy podawanie napięcia na to złącze główne, a będzie podawał tylko tutaj. Czyli to jest tak jakby awaryjne drugie już przy niższym zakresie napięcia na magazynie, to tą końcówkę będzie już zużywał tylko drugim wyjściem, a nie, a nie wszędzie. Czyli tu zasilamy wszystko, a na przykład tu zasilamy samo oświetlenie. I one pracują. I teraz skończyła się energia, zjechało na czterdzieści sześć woltów, to wszystko gaśnie, a zostaje tylko to z oświetlenia. Takie awaryjne zasilanie. A i od tego momentu powiedzmy aż do, do końca baterii. Taki powiedzmy zabezpieczenie. Komunikacja z naszym Raspberry. Zaraz będziemy próbować. Zasilanie baterii i zasilanie z paneli. No i spoko, że wchodzę do środka przewodami, wkręcam się nie M C cztery, ale zobacz tutaj. Nie podłączać baterii w momencie, kiedy jest podłączone powiedzmy napięcie. Hmm. Ciekawe dlaczego nie.
A tak prezentują się falowniki względem siebie. Za biały zapłaciłem tysiąc dwieście, za niebieski tysiąc siedemset złotych. Oba są tej samej siły. A teraz zanim zamienimy je miejscami na ścianie, zróbmy małe porównanie. Ok, sprawdźmy sobie, ile decybeli generuje ten falownik pod obciążeniem. E, moja propozycja to trzy kilowatogodziny, zasilanie tylko z baterii, więc przetwornica musi pracować, musi się chłodzić. Zobaczmy. To samo zadanie dla tańszego falownika. trzy kilowatogodziny obciążenie, tylko z magazynu, bez zasilania z sieci. A więc mamy remis. jeden decybel plus minus, to dla mnie żadna różnica. Ja nie słyszę różnicy. Zobaczmy, jak się identyfikuje falownik po podłączeniu z komputerem. Na pierwszy ogień idzie niebieski.
Po podłączeniu mamy wersję oprogramowania dwadzieścia jeden dwanaście. Model name N X P W pięć K W, czyli samą nazwą sugerowałbym się pięć kilowatów. Maksymalna siła sześć tysięcy dwieście watów. Zerknijmy teraz na białego. Model name N X P W pięć K W, ten sam. Firmware version trzydzieści jeden zero sześć, czyli jest wyższy numer oprogramowania. Numer seryjny jest inny. Siła ta sama, sześć tysięcy dwieście watów. Czyli wychodzi na to, że to są dwa dokładnie te same falowniki, tylko po prostu ten ma nowszą albo wyższą wersję oprogramowania. I może tylko tym oprogramowaniem różni się względem tamtego, dzięki czemu na przykład do tych sześćdziesięciu woltów na panelach startuje. A więc sprawdzimy różnicę w, w oprogramowaniu. Tu mamy przykładowy dzień, jak pracował niebieski falownik. Tutaj masz krzywą z produkcji, czyli inaczej, tutaj masz z napięcia voltage, a tu masz na przykład na dole z watów. I teraz zobacz, jak ładnie się wspinał dziewięćdziesiąt woltów i zaczął pracę na poziomie stu. dziewięćdziesiąt utrzymywał, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt. Ten falownik pracuje w zakresie od dziewięćdziesięciu do czterystu pięćdziesięciu. Natomiast moje panele to są niskonapięciowe. One maksymalnie dają sto trzydzieści pięć woltów. Podczas pracy obciążenia yy, powinny utrzymywać sto do stu pięciu. I teraz niebieski falownik. Tutaj masz krzywą z jego produkcji. Zobacz, trzysta watów, pięćset watów, dwieście, dwieście osiemdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt. Nie jest to płynne, nie utrzymuje to, o, tak jak tutaj linia, nie utrzymuje się ładnie, płynnie na jednym poziomie, tylko jest cały czas szarpane. Non-stop. Ten falownik, nie, sterownik M P P T powiedzmy, nie daje rady sobie z moimi panelami. Zobaczymy, czy oprogramowanie z białego, które ma zakres niższy, czy tamto oprogramowanie sobie poradzi. E, mogę Ci tylko powiedzieć, mój poprzedni falownik trzy i pół kilowata, który utrzymywał stale sto pięć woltów na, na tych panelach, wyprodukował pięć i pół kilowata. Natomiast niebieski wyprodukował dwa, dwa siedem, dwa dziewięć kilowata. Więc różnica jest dosyć duża.
A więc dzisiejszy dzień był dosyć łaskawy dla mnie i było trochę słoneczka, więc dzisiaj pracował biały falownik. Teraz przyjrzyjmy się jego wartościom. Zobaczmy napięcie. sześćdziesiąt woltów i leci sto pięć, sto siedem, sto dziesięć. Teraz ta krzywa wygląda ładnie, wysoko. Dalej jest taka, powiedzmy, wiadomo, sterownik pracuje, ale utrzymuje sto piętnaście, sto dwadzieścia.
Super, napięcie wyższe cały czas pracuje, natomiast y, waty, zobacz co się dzieje. Aktualnie ta krzywa również jest poszarpana, natomiast jest to przez chmury, przez pogodę. Są takie momenty, mogę przybliżyć ten kawałek powiedzmy. Są takie momenty, proszę bardzo, zobacz, nie jest cały czas tak poszarpana, tylko są momenty, kiedy słoneczko świeciło i panele pracowały ciągiem. Czyli wersja oprogramowania wprowadziła jakieś zmiany, które pozwoliły na stabilną pracę tego falownika. Bomba! Nasz falownik deklaruje pobór prądu na poziomie czterdziestu pięciu watów. A jak jest realnie?
No właśnie, realia są trochę inne. Produkujemy pięćset sześćdziesiąt watów. pięćset sześćdziesiąt watów wysyłamy. dziewięćdziesiąt watów aktualnie mamy straty na sam falownik. Co możemy z tym zrobić? Jeżeli jesteśmy podpięci do sieci, nie pobieramy za dużo prądu, możemy sobie włączyć tryb oszczędzania energii. Wtedy falownik wchodzi w bypass, ale wchodzi w bypass i wyłącza automatycznie przetwornicę. A więc ustawienia, oszczędzanie energii, włącz i zapisz. Nawet w takim trybie pracy, jak widzisz, falownik pobiera dziesięć piętnaście watów. No na pewno lepiej dziesięć piętnaście niż, niż pięćdziesiąt albo sto.
Jeszcze by wypadało to jakoś podsumować. Jeżeli masz do wyboru między niebieskim a tym białym, zostałbym przy niebieskim. Niebieski jest lepiej wykonany. Sprawia wrażenie takiego porządniejszego. Pomimo tego, że są to klony, są to te same, powiedzmy, falowniki, to jednak niebieski jest lepszy. Ja ze względu na moje panele zostaję przy białym. Biały pięknie pracuje z moimi panelami. I jeszcze, o właśnie, posłuchaj go. Cały czas chodzi. Zmiana oprogramowania wprowadziła jeszcze ciągłą pracę tych wentylatorów. Czyli Chińczyk coś pogrzebał, z jakiegoś powodu ustawił, aby one ciągle chodziły. Niebieski się wyłącza, jest całkowita cisza i co jakiś czas, jak temperatura podejdzie trochę wyżej, czujnik zareaguje, uruchamia wentylatory. Natomiast ten pracuje non-stop. Jednak no za te pieniądze, słuchaj, tysiąc dwieście czterdzieści bodajże za niego zapłaciłem. O, do tego wrócimy cashback osiem procent. Załóżmy, no nie wiem, sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych. No to tysiąc sto sześćdziesiąt parę. I do tego jeszcze zostaje mi ten datalogger, którego nie potrzebuję. Także cały zestaw z dataloggerem wystawię do sprzedania no za, nie wiem, osiemdziesiąt złotych. Także no tysiąc sto złotych. Taki będzie całkowity koszt tego falownika, może troszeczkę niżej. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę. Do zobaczenia następnym.